Miałyśmy wstać o ósmej sharp, ale to nic. O ósmej czterdzieści pięć jemy śniadanie, jemy i jedziemy. Spokojnie.
Wstałyśmy o ósmej piętnaście.
Spokojnie, poza tym ja mam okres.
Poza tym jest wszystko ogarnięte, kochani.
Ewelka też. No.
Jemy i jedziemy.
Dzisiaj ja zaserwowałam śniadanie, więc szykujcie się.
Um, bread. Polski bread z polskim masłem.
Graham.
Graham z polską sól. Sól kłodawska.
Sól de Kudaw.
Sól de Kłodawy. Very excellente. Dobra, dziewczyny, słuchajcie. Nigdy nie ma co się spinać. Bo co z tego, że wstałyśmy o ósmej piętnaście, jak i tak wyjechałyśmy za dziesięć dziesiąta. I tak zmieniamy traskę i jedziemy najpierw do...
O, ten jak stanął.
No, tak stanął, bo może. Mm, do sklepu, później odebrać Biblię, a na samym końcu do, do galerii. Dzisiaj musimy przejechać War- Warszawę wzdłuż i wszerz, żeby wszystko ogarnąć, ale musimy zrobić to dzisiaj, bo z innymi dniami będzie ciężko.
No, więc dziewczyny, była taka sytuacja z tym kurierem, że po prostu y, okazało się, że paczka już jedzie. A to dosyć ważna paczka, bo mamy tam te nowe kuwety i tak dalej. No więc ja tę paczkę pomyślałam, że przekieruję. Zadzwoniłam do sąsiadki, czy sąsiadka jest. I sąsiadka powiedziała, że no właśnie się zbierała, ale pójdzie do drugiej sąsiadki. Druga sąsiadka w mieszkaniu była do trzynastej, więc y, ja dzwonię do tego kuriera, on mówi, że będzie dwunasta czternasta. No to jednak nie do tej drugiej sąsiadki, tylko do pierwszej sąsiadki. Pierwsza sąsiadka mówi, dobra, super, super. To ja idę do Lidla i wrócę i po prostu ja to odbiorę. No i ekstra super cool, no i ja przekierowuję paczkę, no i przekierowałam tak jakby na numer, wiecie, samego mieszkania i nie wpisałam numeru bloku. No i się zestresowałam, ale w końcu udało mi się dodzwonić do tego kuriera. Dzwonię do niego taka zestresowana, a on totalny chill, rozumiecie? On po prostu, on nie wie, co się dzieje, on w ogóle, on jeździ, on dostarcza. Ja uwielbiam kurierów, bo oni właśnie muszą dealować z takimi stresującymi sytuacjami, na przykład jak ludzie po prostu, wiecie, muszą szybko mieć paczkę albo przekierowali coś, nie? I dzwoni do tego gościa ktoś i on jest, myślę, już tak odporny na takie sytuacje. No ja czasem jestem odporna, a czasem jak mam okres, to nie jestem taka odporna i dzisiaj wszystko już mnie wkurza, bo mnie boli brzuch i wiecie, ja nie mam dzisiaj cierpliwości. Normalnie mam cierpliwość, ale dzisiaj mnie wkurza wszystko i już ja naprawdę nie lubię, jak tak dużo się dzieje, a w tym tygodniu dzieje się dużo, głównie w mojej głowie dużo się dzieje, mam dużo myśli, ale też dzieje się dużo różnych paczek z różnych, wiecie, do różnych punktów, przez różnych kurierów i niby to wszystko jest zapisane, ale i tak Jest taki mały chaos zakupowy, bym powiedziała. No ale okej, jedziemy. Będzie okej. Dobra, Ewelka skoczyła do sklepu, a ja tu czekam. Słuchajcie, Ewelka kupiła takie zajebiste gumy. O, nie wiem, czy znacie. Melonowe. Mega dobre, tylko szybko się wy-, wyżuwają, ale te smakowe mają to do siebie, że szybko się wyżuwają, tak myślę.
Idziemy po Biblię. <laughs>
Od siebie tylko dodam, że ta Biblia miała być prezentem.
Ale ja skumałam, co się dzieje.
Bo ja nie skumałam, że ty możesz skumać. No ale to było obvious now that we're here.
Da, ja jestem szczwany lis, ja wiedziałam, o co chodzi, a o tej Biblii ja już gadam od roku, więc...
<laughs> Od dwóch.
Ale musiałam przebrnąć przez inne Biblię, żeby dojrzeć do tej Biblii i dalej myślę, że jestem za głupia na tą Biblię, ale na tym, na tym polega Bible study, więc can't wait.
No you're not.
Mam. Trzeba było po to przyjechać na stare śmieci, ale to jest szybko, szybko i musimy stąd zmykać, naprawdę, bo nie ma czasu do stracenia, ale bardzo się cieszę. Jest ciężkie, jest to duże i ta Biblia jest piękna.
A szkoda, bo fajnie tu.
No, tutaj jest najlepiej, naprawdę.
Jest tak cichutko na tym Ursynowie.
Uwielbiałam tu mieszkać, uwielbiałam mieszkać na Kabatach. No chujem wieje ogólnie, chujem wieje. Jedziemy z galerii i moje pytanie numer jeden to jest, czy dzieci nie mają szkoły? Ponieważ naprawdę osiemdziesiąt procent ludzi w tej galerii to są dzieci. Kolejne siedemnaście procent to są matki z wózkami. I matki, czy tam panie, czy tam panów z wózkami jestem w stanie zrozumieć. No ale dzieci, nie wiem. Jest godzina jedenasta trzydzieści. Lekcje chyba jeszcze trwają. Nie wiem, podejrzane, podejrzane. Pytanie, pytanie numer dwa. Mm, dlaczego kierowcy jeżdżą tak szybko po parkingach podziemnych? Ludzie pańscy. Naprawdę tam trzeba wolno jeździć, bo nie wiesz, kiedy ktoś ci wyskoczy, skąd ci wyskoczy, jak ci wyskoczy. I naprawdę fajnie jest się tam nie rozpędzać jednak. To nie są wyścigi. Po drugie, po trzecie, po trzecie, czy Żarty w radiu muszą być tak beznadziejne. Naprawdę, za każdym razem jak włączamy radio i jedziemy z włączonym radiem i po prostu odpalają się osoby, które prowadzą audycję, czy nie wiem, zwał jak zwał, i ich żarty są po prostu beznadziejne. Yy, naprawdę. Jakby ja kumam żart, ale tak jak sobie to zrobił Lotek, Pacześ czy inni, po prostu stworzyli swój stand-up. I mają swoją scenę i sobie żartują z rzeczy, z których sobie żartują. I dla niektórych to jest śmieszne, dla niektórych nie, ale to jest ich żart. Ale ty, człowieku, pracujesz w radiu. Więc chociaż tyle takiego pomyślunku, że hmm, mogą tego słuchać właśnie dzieci, albo nie wiem, kobiety w ciąży, osoby niepełnosprawne, osoby nie tylko pochodzące z Polski. Nie wiem, no jakoś tak wydaje mi się fajnie by było o tym pomyśleć. No ale nic, wesołych świąt. Ktoś może powiedzieć, Boże, znowu narzekanie. Tak, znowu narzekanie. Więc albo jesteś alaj, albo spierdalaj. Tak ci powiem. A po piętnastej chciałam powiedzieć, że kupiłyśmy już wszystko. Jedziemy teraz do ostatniej galerii odebrać nasze zamówienie. I później zmierzamy do domu, żeby coś zjeść. Więc jestem zadowolona.
To jest niezłe. To jest mała palarnia w centrum handlowym. Nie wiem, czy widziałyście kiedyś coś takiego.
To jest pojebane, bo na lotnisku... Gdzie nie ma? Gdzie nie ma palarni na Młocinach? Na lotnisku?
No, nie ma.
Modlin.
Modlin.
Modlin nie ma, nie ma palarni, ale kurwa w galerii jest.
Dziewczyny, polecamy Morning Fresh. One squirt is enough. Patrzcie, jaki mały, słodki Grinch.
Patrzcie, patrzcie, jakie zajebiste. To naprawiłam, bo to nie leciało. Patrzcie, jakie zajebiste. Ja bym mogła stać i na to patrzeć godzinami. Genialne. Merry Crisis. North Tol. Fajne. Ja wam powiem tak. Jesteśmy na bombkach, bo mamy kupić bombki jeszcze. I uwaga, jest napisane, malowane ręcznie, zaraz wam pokażę. A to jest normalnie, dobra, jest trochę pomalowane, ale dużo jest naklejone. To, to nie jest malowane ręcznie, to, to zaraz wam pokażę. Choinkowe malowane ręcznie. Malowane ręcznie. I uwaga,
Gdzie tu jest malowane ręcznie, jak to jest naklejone?
na, malowana jest choinka, ale ogólnie to jest naklejone i to jest brzydko naklejone.
I brzydko namalowane.
No to nie, nie, nie jest brzydko namalowane, ale naklejone jest brzydko. No nie podoba mi się to. No nie, nie fajnie. Mamy Z gruzińskiej piekarni wypieki.
Chaczapuri.
Będziemy je jeść, bo jesteśmy głodne. I dzięki Bogu, że już mamy zrobione zakupy przedświąteczne.
Koniec już, Jezu Chryste.
Patrzcie, jakie słoneczko. No genialne, po prostu genialne. Jest bardzo ciepło. Jest bardzo fajna pogoda. E, więc nic, tylko spędzać czas na dworze. No ale jak widzicie, dzisiejszy dzień jest jaki jest. Ale jest dobrze. Miałyśmy w domu być e, o piętnastej, a będziemy przed piętnastą, więc to jest jeszcze lepsze niż miało być.
Sukces.
A tak wszystko nie szło zgodnie z planem od rana. Widzicie? Nie ma co się denerwować, nie ma co się przejmować, po prostu tak miało być. Leci teraz kasa piękniejsza. Kto zna, ten wie. Topless Club wie. Wiem, że nie wiecie, bo nikt nie wie. Ja po prostu lubię tą piosenkę i tyle.
<laughs> Ja znam tą piosenkę.
Oraz ty, jak mogłem pominąć cię. Byłaś w szkole całej najpiękniejsza. Do dziś mam wszystkie twoje zdjęcia.
Twoje zdjęcia.
Na zajęcia zapatrzony w ciebie miałem, chociaż byłem największym chuliganem. W międzyczasie ja zostałem gwiazdą R and B, chociaż w klasie nie postawiłby na to nikt. W starej szkole rozdaję autografy, patrzę na ciebie, a ty, ty jesteś dziś piękniejsza.
Ty jesteś?
Spójrz tylko na te zdjęcia, wpatrzony jestem w ciebie od tylu lat. Szybko nadróbmy ten stracony czas, ty jesteś dziś piękniejsza. Spójrz tylko na... To chyba tu.
Nie. Jeszcze nie.
No tutaj skręcamy.
Nie, kotuś. Na tą drugą stację jadę.
A.
Yy, Ewelka powiedziała, że jeszcze spokojnie może wziąć.
No wziąć.
Możesz, kochanie? O.
Będziemy testować proszek z Lidla do prania.
Aha. Tak.
Nigdy go nie próbowałam.
Tak.
A ma dobrą cenę i dobrą pojemność.
Aha.
Więc zobaczymy, jak pierze.
Szok, że dostałam coś. Kurw, dziewczyny. Kuwety przyszły.
Teraz zamówiła kuwety.
O ludzie. Friday, widzisz to? Co tu się dzieje?
Tu, widzisz tu?
Widzisz tu?
Co to będzie? Co to będzie?
A, bo czekaj, poczekaj, bo tu jest ten, wiesz, jeszcze to jest.
Aha, jeszcze to.
To poczekaj.
Ty, ale takiego pudła to nigdy nie miał wielkiego jeszcze. Ja pitole.
Ty, ale śmiesznie ktoś zapakował, bo dosłownie pod spodem nie było tych bąbelków.
Dziewczyny.
No ale te kuwety są duże.
Aha. Tak, duże.
No ale takie są potrzebne.
Tak.
Więc yy, w miejscu
Siku w nowym miejscu po, po trzech sekundach od wjazdu nowego kibla.
to jest coś pięknego.
O, aż znowu się przyszła zainteresowana. Kurwa, jaki komfort, co Friday? Komforcik. O! Robimy obiad. Pół, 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 pał, pał, pał.
I teraz tak, dziewczyny.
Hey Siri, stop the timer.
Przyszły... Hej Siri, hej Siri. Przyszły yy, nowe kuwety. Przyszło wszystko. Tylko teraz ja, jako stara, muszę zmienić miejsce naszego zajebistego, jak to nazwać, wieszaka i buciaka na drugą ścianę, żeby kuweta zmieściła się w tamtą wnękę.
Wieszaka?
Także jakbyście myślały, że o, przyjechałyśmy do domu i to jest takie... To nie, bo robota czeka. Z tego miejsca, proszę bardzo, nie patrzymy na ilość kurtek, musimy przenieść to w to miejsce, tylko tu mamy jeszcze takie światło, no bo ta kuweta, no come on, ogromna. Więc yy, muszę kombinować. Baza Friday'a. Baza jest na jej ulubionym kocyku. O. Na pewno się zastanawiacie, czy dałam radę to zrobić, ale widzicie, ja jestem Majster Mode. Stara ma korepetycję. Złomek już jest głodna, więc chodzi obok nogi i żebra. Kontenery przygotowane na podróż, mają swoje koce. Tutaj są nowe. Yy, oprócz tego przedpokój jest zrobiony, później Wam pokażę, bo teraz nie mogę, nie mam jak. Chyba nam, chyba muszę wyczyścić filtr. Filtr, filtr, nic nie wiem, w pralce, bo coś przestała, przestała odwirowywać, więc yy, to przypuszczalnie jest znak, że trzeba to zrobić. Więc zaraz po tym, jak skończę tutaj ogarniać, to zabiorę się za pralkę.
Dziewczyny, sorry, że nie wstawiłam obiadu, ale nie smakował mi, nie podobał mi się, jak był podany. I ogólnie mam już ochotę, żeby ten dzień się skończył. E, boli mnie brzuch i mam wszystkiego dosyć, więc mam nadzieję, że on już się skończy. I nastanie jutro, bo mam fryzjera.
Dobra, jest tak jak jest i jest git. Nie ma spiny, są drugie terminy, tu już, tu jest do wyrzucenia. Teraz jest tak, jak się wchodzi, jest elegancko. Mnie to nic nie obchodzi, mam to gdzieś. Musi tak być. Życzymy wam dobrej nocy.
Pa!
I do jutra. Kurwa, jak jakiś ten łysy.